Cześć, przychodzę do Was z krótkim live'em, trochę takim niespodziewanym. Sprawdzę tylko, czy to wszystko funkcjonuje i czy to działa. Powinno działać, wydaje mi się, że tak. Okej, chyba działa. A chciałbym powiedzieć Wam o nowym roku numerologicznym, w którym wchodzimy. Tak oczywiście bardzo ogólnie, dlatego że każdy z nas wchodzi w trochę inny rok numerologiczny. I dodatkowo te lata numerologiczne określane są jeszcze przez liczby osobiste, przez tak zwane lata osobiste, które liczy się inaczej, bo w momencie w numerologii mamy dwie tak naprawdę bardzo ważne daty. Jedną datą właśnie jest znów wrześniowy i teraz 21 września będziemy wchodzić w nowy rok numerologiczny, który będzie trwał do 11 września, czyli do nowiu wrześniowego za rok, czyli do 11 września 2026 roku. To jest pierwsza ważna cyfra, więc taka kolektywna zmiana, a drugi rok numerologiczny, to tak zwany rok osobisty, wyliczamy z naszego dnia i miesiąca urodzenia. I teraz tak, każdy z nas na pewno, z Was na pewno wie, jaką jest wibracją numerologiczną. Jeżeli dodacie wszystkie cyfry daty urodzenia do siebie, a następnie wynik sprowadzicie do wibracji jednocyfrowej, no to określi ona, jaką jesteście numerologiczną cyfrą, czy jedynką, czy piątką, czy dziewiątką i tak dalej, i tak dalej. I teraz, jeżeli do tej cyfry dodacie wartości nowego 2026 roku, które to ten nowy rok będzie w wibracji 1, to wyjdzie, w jaki rok numerologiczny wchodzicie. I teraz tak właśnie pokrótce chciałbym trochę o tych latach numerologicznych Wam opowiedzieć, więc napiszcie mi proszę w komentarzu, jeśli to oglądacie, jeśli tego słuchacie, jaką jesteście wibracją i albo w jaki rok po prostu wchodzicie. I zacznijmy może od numerologicznych właśnie jedynek. Numerologiczne jedynki wchodzą w drugi rok numerologiczny. A więc przede wszystkim teraz trzeba będzie skupić się nie tylko na sobie, bo jedynka ma to do siebie, że ona jest skupiona na samorozwoju, na takim nastawieniu na przyciąganie do siebie i zajmowaniu się tylko sobą. A dwójka będzie konfrontowała takie numerologiczne jedynki z tym, że trzeba zobaczyć drugiego człowieka, trzeba z tym człowiekiem się dogadać, trzeba nie forsować, ale spróbować w relacji coś właśnie się porozumieć, może w jakiś sposób pójść na ugodę, może w jakiś sposób załatwić coś dyplomatycznie. Często jedynki mają problem z tym, bo one lubią, jak wszystko idzie, jest poukładane według tego, co tam sobie w głowie ustalają, a tutaj ta dwójka będzie je konfrontowała z innymi, że okej, Dla mnie ja jestem najważniejszy, ale dla tej drugiej osoby ta druga osoba jest najważniejsza i musimy znaleźć ten złoty środek. Więc przede wszystkim jedynki w tym nowym roku numerologicznym od września tego roku do września przyszłego roku powinny skupić się na relacjach międzyludzkich i na tym przede wszystkim, żeby zobaczyć, które te relacje są harmonijne, które mniej harmonijne. I głównie mogę Wam powiedzieć, że tutaj ten aspekt taki żeński, a więc relacje z kobietami będą wychodziły na pierwszy plan. Dobry też moment na samouzdrawianie i na szukanie w sobie przyczyn swoich jakichś takich problemów. Takich psychosomatycznych, takich związanych z emocjami. Jak Was pobolewa gdzieś tam w kolanie czy w nodze, to zobaczcie, czy aby to na pewno taki ból stricte medyczny w cudzysłowie, czy może to jest jakaś głębsza informacja i pewnie w większości przypadków okaże się, że tak, że jest to głębsza informacja spowodowana miejscem na przykład, w którym jesteście, czy jakimiś wydarzeniami, które były w waszej przeszłości i teraz zaczynają po prostu wychodzić. To też bardzo ważny czas na to, żeby skupić się na no właśnie na sobie w kontekście emocji, bo i te emocje będziecie przerabiać właśnie z jednej strony na sobie, ale z drugiej strony w relacji z innymi ludźmi, więc tutaj otwarcie się na innych i na emocje, jakie to was powoduje, będzie mega, mega istotne. I oczywiście ta jedynka może być opisywana dodatkowymi wartościami, czyli latami osobistymi. Inaczej będzie jedynka z jedynką, inaczej z dwójką, z trójką, z piątką, siódemką i tak dalej. Natomiast o tym już konkretnie mówię na konsultacjach indywidualnych, więc jakby ktoś chciał, to napiszcie do mnie, dajcie znać i prowadzę takie właśnie opisy numerologiczne, gdzie wchodzę w rok numerologiczny, czyli patrzę, w jaki rok numerologiczny wchodzicie, odczytuję waszą energię, bo łączę się z wami na poziomie właśnie tym energetycznym oraz dodatkowo patrzę, jak ta wibracja będzie się miała w stosunku do wibracji lat osobistych. No i taka jedynka będzie miała trochę inny ten drugi rok osobisty w zależności od tego, jakie dodatkowe cyfry będą ją opisywały. I dodatkowo robię też taki układ kart, żeby zobaczyć energetycznie, co Was będzie wspierało, co blokowało, z czym będziecie, gdzie będziecie szukać ukojenia, z czym zaczniecie, z czym wyjdziecie. Więc jeśli jesteście zainteresowani również taką formą odczytu, no to zapraszam. A teraz przechodzimy do numerologicznych dwójek. Numerologiczne dwójki wchodzą w trzeci rok osobisty, trzeci rok numerologiczny i ten trzeci rok numerologiczny przez numerologów określany jest jako jeden z najlepszych Czasów, w których wszystko zaczyna Wam się układać. I to jest taki dobry moment, żeby skupić się na tym, co pozytywne, skupić się na tym, co optymistyczne i co dobre. Czasami macie tendencję do takiego zamartwiania się, do takiego szukania drugiego dna, a teraz chodzi o to, żeby nauczyć się bawić, żeby czerpać z życia i cieszyć się każdą drobną chwilą, każdym dniem tak naprawdę. Trójka to jest też kreatywność, to jest też takie rozbudzenie właśnie tej kreatywności, że może zaczniecie coś tworzyć, malować, nie wiem, wyklejać, układać, śpiewać, tańczyć. Wszystko, co jest związane z twórczością, z rytmem, będzie tutaj dla Was bardzo istotne. Wy jesteście też bardzo wrażliwe, więc ta trójka poprzez tą twórczość, tę Waszą wrażliwość będzie mogła uwypuklić, uwidocznić jakoś tak, że będziecie mogli wyrzucić ją z siebie na zewnątrz. Może być problem czasami z takim ustabilizowaniem się energetycznym na zasadzie dobra, to ja nie wiem, co mam ręce włożyć, nie wiem, co mam robić, bo jest tyle rzeczy różnych, tyle możliwości, że w sumie co mam wybrać, nie wiem i stoję w takim zawieszeniu, że nie wybieram nic. Więc lepiej wybrać, potem zmienić, nie przywiązywać się do tych wyborów, niż po prostu być w takim zawieszeniu. Natomiast dwójki, przygotujcie się, że naprawdę macie dobry rok. No i znowu tak samo jak w przypadku jedynek, w zależności od tego, jaki rok osobisty to będzie, to będą trochę inne te wibracje, bo ten trzeci rok numerologiczny z jedynką, z siódemką, z dziewiątką to zupełnie są inne jakości. Numerologiczne trójki zaś wchodzą w czwarty rok numerologiczny, czyli trójka, która lubi spontaniczność, trójka, która lubi jak się dzieje wokół niej i lubi takie rozedrganie trochę energetyczne na zasadzie, że porobię trochę tego, potem trochę tego, potem wrócę do tego, takie trochę numerologiczne ADHD, to ta czwórka będzie powodowała, że będzie zmuszała Was do takiej stanowczości i konkretyzacji działań, czyli do takiego planowania i działania zgodnie z planem, a Wy nie za bardzo takie działanie z planem lubicie, a nawet jak te plany robicie, to często takie, że potem z tych planów zupełnie nic nie wychodzi. Dochodzicie do jakiejś mety oczywiście, do celu, ale jakoś tak naokoło. A ta czwórka jednak będzie wymagała takiej metodyki. Czwórka to są też sprawy rodzinne, szczególnie sprawy związane z energią męską w rodzinie, ale też tak jak w przypadku numerologicznych jedynek kobiety były ważne, tak w przypadku numerologicznych trójek relacje z mężczyznami tutaj będą mega istotne. To jest też czas pracy, czas skrupulatnej pracy i przyjrzenia się w życiu, okej, co nie działa, w której sferze coś nie działa i co ja mogę zrobić, żeby to naprawić, bo czwórka lubi bardzo naprawiać. Nie udoskonalać, ale naprawiać.
I znowu ta czwórka opisywana przez inne liczby z waszej daty urodzenia będzie trochę inaczej z wami współdziałała, więc jeśli ktoś chce, no to zapraszam na indywidualne konsultacje, wtedy sobie omówimy całą waszą datę urodzenia w kontekście właśnie nowego roku numerologicznego. Numerologiczne czwórki zaś wchodzą w piąty rok numerologiczny i ten piąty rok numerologiczny to trochę taki czasami roller coaster, dlatego że my nigdy nie wiemy, co się wydarzy. Piątka jest po środku, więc ona ma dostęp do tych cyfr 4, 3, 2, 1 oraz do tych cyfr 6, 7, 8, 9, więc tak naprawdę ona widzi całościowo i potrafi tak skakać z jednej cyfry na drugą, więc może Wam się wydawać, że w tym piątym roku numerologicznym macie wszystkie pozostałe lata numerologiczne, tak jakbyśmy chcieli równo podzielić rok na 9 miesięcy, tak te 9 lat numerologicznych też jest. Może rok ma 12 miesięcy, więc nie dzielimy na 9 miesięcy, ale na 9 jakichś takich w miarę równych etapów. I piąty rok może przynieść zatrzęsienie trochę waszej codzienności, może spowodować, że na jakimś poziomie, w jakimś aspekcie życia, no trzeba będzie zobaczyć, czy faktycznie nie są potrzebne zmiany. No i w piątce raczej my sami tych zmian nie generujemy, ale poddajemy się tym zmianom, które dzieją się dookoła. Jeżeli jesteśmy w stanie przemyśleć pewne rzeczy, jesteśmy w stanie podjąć decyzję po przespaniu się, to dobrze, ale jeżeli nie, no to idziemy po prostu na całego. Piątka to sprzyja podróżowaniu, sprzyja poznawaniu nowych kultur, nowych ludzi, zdobywaniu też wiedzy, takiej wiedzy praktycznej, którą można od razu wykorzystać. Piątka bywa czasami trochę chaotyczna, to tak po prostu z nią jest. Wy jako numerologiczne czwórki, wy lubicie, jak jest w miarę porządek, jak jest spokój, jak to wszystko ma nadaną jakąś formę, ale wiedzcie o tym, że teraz to, co będziecie nadawać tą formę komuś, czemuś, to w piątce ona będzie ciągle się rozwalała. No i wasza lekcja to akceptacja tej zmienności. Numerologiczne piątki z kolei wchodzą w szósty rok numerologiczny, czyli teraz było szybko, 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 wszystko się działo tak dookoła, że na piątym biegu, a teraz będzie czas spowolnienia i takiego zharmonizowania się, czyli trzeba będzie trochę wyhamować, czasami gwałtownie i zobaczyć, ok, która sfera życia jest najmniej harmonijna i tam skierować całą swoją uwagę, żeby tam wprowadzić więcej harmonii. Szóstka będzie też Was kierowała na emocje i na zajęcie się rodziną. Samotne piątki mogą w szóstym roku numerologicznym znaleźć na przykład miłość swojego życia, albo przynajmniej jakiś piękny, mieć głęboki romans. Szóstka też sprzyja pracom manualnym, a więc upiększaniu, na przykład, nie wiem, remont domu, albo, nie wiem, zmiana gdzieś tam fryzury. U mnie to mało by było widoczne, ale u większości ludzi zmiana fryzury jest widoczna.
Więc można sobie coś takiego zafundować, taka zmiana stylu totalnie, bo będziecie mieli taki bardzo fajny gust. Uważać też, żeby nie brać na swoje barki zbyt dużo, bo czasami w tej szóstce mamy taką tendencję, że bierzemy po prostu tyle, że ja udźwignę, a potem się okazuje, że dźwigamy wszystko i wszystkich, tylko nie siebie, więc na to też piątki zwróćcie uwagę. No i znowu, tak jak mówię, ustawienia indywidualne będą trochę tę wibrację roku numerologicznego zmieniać. Potem numerologiczne szóstki. No i szóstki numerologiczne wchodzą w siódmy rok numerologiczny, a więc trzeba zastanowić się nad swoimi wartościami i nad tym, czy faktycznie to, co robię, to jest zgodne z moimi wartościami. I jeśli nie jest zgodne, to przestać to robić, a jeśli jest zgodne, to robić to dalej i tak jakby inwestować w to energię. Z drugiej strony siódemka to też jest rozwój duchowy i rozwój osobisty i do tego będzie Was ciągnęło. Im Wy będziecie dalej od tego, tym ten rozwój osobisty będzie pokazywał, ale to tutaj jest to światełko i do tego światełka trzeba iść. Skoro jesteście na tej grupie, skoro słuchacie tego, to na pewno rozwojem duchowym i osobistym się interesujecie, więc tutaj tylko będzie same cudowności, wzrost intuicji, wzrost takiej świadomości, no właśnie, wzrost świadomości chyba, świadomości siebie samego w kontekście, no właśnie, w zależności czy w kontekście świata lokalnego, wszechświata, wszechświatów i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej strony siódmy rok może też być czasami taki ucieczkowy, więc trzeba tutaj zwrócić uwagę, czy faktycznie nie chcemy uciekać od problemów, bo to, że będziecie chcieli uciekać od ludzi, to jest normalne, bo w siódemce trochę zwalniamy z kontaktami z ludźmi i zastanawiamy się, ok, co jest dla mnie ważne. Numerologiczne siódemki wchodzą w ósmy rok numerologiczny, czyli w czas, który pomoże Wam zacząć działać. Bo mogło tak być, że ta szóstka i siódemka to były taki okres, w którym coś się działo, były jakieś plany tworzone na karty, dużo się działo w środku, ale mało tego działania było na zewnątrz. A ta ósemka powie, ok, czas z intensywnością i czas tą intensywność, która była zbierana, kumulowana przez poprzednie lata, wypuścić na zewnątrz. Więc tutaj przygotujcie się na pracę i przygotujcie się na działanie i wykorzystajcie tą ósemkę, bo naprawdę ona będzie Was bardzo fajnie tutaj wspierała, szczególnie w tych aspektach zawodowych. Warto też zwrócić uwagę na osoby starsze w rodzinie, ale ogólnie też na kontakty z osobami starszymi, bo może się okazać, że te osoby starsze w jakiś tam sposób będą kluczowe dla waszego wzrostu, dla zdobycia do waszego doświadczenia w tym właśnie ósmym roku numerologicznym dla was. No i znowu ta ósemka z jedynką osobistą, dwójką, trójką i tak dalej będzie inaczej wibrowała niż na przykład z dziewiątką czy siódemką, więc jak coś, to zapraszam na te indywidualne konsultacje, na indywidualne czytanie, gdzie jeszcze jak dołożymy karty, to jeszcze mamy taki szerszy obraz energetyczny. Te czytania to nie są wróżby, że ja wam mówię, że w miesiącu tym się wydarzy to, w drugim to i na to, i na takie sfery zwrócić uwagę, ale tu bardziej mówię o wartościach, o jakościach, które są ogólne do każdej sfery życia, a jeśli sobie gdzieś tam zrobimy taką ogólną mapę, to przynajmniej wiemy, jak się poruszać. Numerologiczne ósemki zaś wchodzą w dziewiąty rok numerologiczny, czyli czas, w którym domyka się wasz cykl, czas, w którym warto sobie podsumować te ostatnie 9 lat, zobaczyć, które sfery życia były super, w których działało, a w których właśnie nie działało i trzeba zrobić jeszcze większy porządek. Dziewiątka właśnie sprzyja porządkowaniu i kończeniu pewnych rzeczy. Na pewno nie jest to czas, w którym warto rozpoczynać coś nowego. Jeśli oczywiście to czujecie, jeśli to wychodzi z waszego wnętrza, to jak najbardziej tak. Ale jeśli nie wiecie, jeśli zastanawiacie się, to lepiej w dziewiątym roku nie ryzykować. Dziewiąty rok sprzyja też podróżom, szczególnie podróżom zagranicznym, takim podróżom, które mają wprowadzić coś do waszego życia głębszego, coś po prostu gdzieś tam zmienić was na jakimś takim poziomie metafizycznym. Dodatkowo w dziewiątym roku bardzo fajnie, kiedy udzielamy się społecznie i kiedy głosimy swoją prawdę głośno i wyraźnie, bo ludzie będą chcieli was słuchać. No tak, myślę, że to tak w skrócie o dziewiątym roku dla was. No i dziewiątki wchodzą w pierwszy rok numerologiczny. Myślę, że każda dziewiątka na to czekała, czyli ten dziewiąty cykl się domyka, się skończył i wchodzimy w pierwszy rok numerologiczny, czyli w czas, no właśnie, w czas, w którym powinniśmy przede wszystkim postawić na siebie, przede wszystkim powinniśmy zobaczyć, okej, gdzie ja teraz jestem i co ja chcę przez te najbliższe 9 lat zrobić. Więc to jest to taki moment z jednej strony planowania najbliższych 9 lat, planowania na zasadzie intencji, na zasadzie wizji, na zasadzie gdzieś tam kreowania tego sobie w głowie i później oczywiście przekucia to w działanie w każdym z tych 9 lat. Pierwszy rok sprzyja rozpoczynaniu nowych rzeczy, sprzyja tworzeniu na przykład własnej działalności gospodarczej, zmienianiu pracy, znalezieniu nowego hobby, wchodzenia w jakieś nowe układy, w nowe relacje międzyludzkie, w nowe otoczenie. Wszystko, co nowe, to będzie dla Was dobre, więc się nie bójcie nowych form terapii, nowych form, nie wiem, sztucznej inteligencji, nowych form alternatywnej, nie wiem, jakiejś tam rzeczywistości w danym aspekcie Twojego życia, dlatego że Jedynka stawia też nas do liderowania, stawia nas też do przewodzenia innym ludziom i trzeba będzie temu podołać, tak? Ale żeby temu podołać, no to trzeba mieć siłę. Żeby mieć siłę, to trzeba skupić się na sobie i być tutaj dobrze zintegrowanym ze sobą. Przede wszystkim ze sobą, ze swoim ciałem, z duszą, z emocjami, z myślami i tak dalej. Więc spróbować, żeby w tym wszystkim była właśnie ta jedność. Tak to się będzie u Was numerologiczne dziewiątki przedstawiało. Jedenastki wchodzą w trzeci rok, to tak samo jak dwójki. 22 wchodzą w piąty rok, tak samo jak czwórki. 33 wchodzą w siódmy rok, tak samo jak szóstki, a 44 wchodzą w dziewiąty rok, tak samo jak ósemki, więc o tym już mówiłem. Więc tak energetycznie, numerologicznie, tak oczywiście w dużym skrócie, bo o tych latach numerologicznych można opowiadać, opowiadać i opowiadać, natomiast każdy z nas ma inne ustawienia i nie ma co opowiadać, jeśli nie znamy właśnie lat osobistych, które to uwypuklają, które w jakiś sposób opisują ten rok numerologiczny, plus każdy z nas jest w innym momencie swojego życia, więc to są takie ogólne tendencje numerologiczne, ogólne energie, które gdzieś tam będą, a już subtelności są indywidualne i wiadomo, że o takich subtelnościach nie dam rady tutaj powiedzieć, jeśli nie mam daty urodzenia i jeśli nie wejdę głębiej właśnie w wasze życie, ale jeśli chcecie, żebyśmy zobaczyli właśnie, jaki to będzie rok numerologiczny, jakie wartości, energie będą wam sprzyjały, co będzie blokowało, co będzie was podnosiło na duchu, na czym się skupić, co może odpuścić, to zapraszam na czytania energetyczne właśnie na ten nowy rok numerologiczny dla Was. Przypominam, ten rok numerologiczny trwa od 21 września do 11 września 2026 roku. Całościowo my wchodzimy tak naprawdę w pierwszy rok numerologiczny, czyli to jest taki pierwszy rok całościowo, czyli kolektywnie, tak? Bo 2026 dla wszystkich to będzie pierwszy rok numerologiczny, czyli czas, okres nowego początku. Jak sobie podliczyłem, to czyli 2 plus 2 plus 6 to wychodzi nam dziesiątka. Dziesiątka w tarocie to jest koło fortuny, więc możemy się przygotować na to, że będzie naprawdę, naprawdę zmiennie i nie do końca będziemy mogli wyczuć, przewidzieć to, co się będzie wydarzało w naszym życiu. No i znowu w zależności od tego, czy jesteś jedynką, dwójką, trójką, piątką, to ta zmienność będzie dotyczyła innych sfer życia, tych innych, o których tutaj Tobie opowiadałem. Więc koło fortuny też mówi właśnie o takim braku stabilności, o takim, że może się naprawdę wszystko, wszystko wydarzyć. To jest też karta karmy, karmicznego takiego powrotu właśnie pewnych aspektów karmicznych, więc różne sytuacje możemy mieć w naszym życiu, jakieś déjà vu, możemy mieć jakieś takie sytuacje, że mamy wrażenie, że ponownie przerabiamy tę samą lekcję, że ponownie jesteśmy w tym samym miejscu i to jest właśnie to koło fortuny, które będzie dawało nam możliwość przerobienia tych lekcji, których nie przerobiliśmy wcześniej. W zależności od tego, jak lekcje kojarzą się z trudnościami. Niekoniecznie muszą to być trudne rzeczy, ale faktycznie bardzo często niestety tak jest, bo na tych trudnościach, na tych wyzwaniach najczęściej utykamy, więc tak to będzie kolektywnie się działo. Nie lubię takich kolektywnych opowieści, opisów, żeby nie wrzucać w was negatywne myślenie, żeby nie mówić wam, co się może wydarzyć kolektywnego, bo jestem przekonany bardzo głęboko o tym, że to my tworzymy właśnie ten świat i że jesteśmy w stanie naprawdę wytworzyć w swojej rzeczywistości, na swojej linii czasu taki scenariusz, jaki sobie zapragniemy, jaki sobie zażyczymy. Może to naiwne, chociaż z tymi najnowszymi naukami kwantowymi chyba zgodne. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Przyszedłem z herbatką przez te 22 minuty, kiedy mówiłem, jeszcze się nie napiłem, więc na koniec zdrowie. Herbata, już jesienna herbata wkracza, a to idealnie na jesienne wieczory, kardamon, cynamon, Earl Grey, także cudownie, cudownie. No i oczywiście miód i cytryna. Życzę Wam miłego dnia, popołudnia, ranka, w zależności kiedy to oglądacie i pozostajemy w kontakcie.